Na sam to jest? No, nie widać. Jest umyta. Jedno euro. Co takie ładne. Zobaczcie, jaki ładny. Coś cudownego. Patrzcie. Zobaczcie jak... Cześć, witajcie. Jestem Miłosz, a wy jesteście na kanale ZuMil Poszukiwacz. W dzisiejszym dniu będę szukał w parku, w którym byłem już trzykrotnie. Raz z Jarkiem, dwa razy sam. No i kolejny mój wypad, bo tutaj było dużo monet, tak, ponad sto siedemdziesiąt monet i raz Jarek był jeszcze sam, wyciągnął dwadzieścia monet, czyli prawie dwieście monet już wyciągnęliśmy z tego parku. No i zobaczymy, ile tym razem mi się uda wyciągnąć. Zapraszam Was do oglądania. No i słuchajcie, po dziesięciu minutach mam trzy kapsle i pierwszą monetkę. Kopnąłem i się już odbiła. No, jest to dziesięć centów. Super. Zbieramy dalej. No i mam kolejną monetkę. dwadzieścia centów. Już jest druga. Ślicznie. Dzisiaj e, w miejscu w tym jest e, targ. Mam dużo e, gości, dużo, dużo ludzi. Patrzy, co robię, pyta się. Także jest fajnie. Słuchajcie, zamykałem dziurkę i jeszcze jedne dwadzieścia centów wyskoczyło. Teraz zobaczę, czy coś jeszcze nie ma. Nie, nie ma więcej. Ale czterdzieści centów było. No i słuchajcie, mam kolejną monetkę, dwudziestocentówkę. Tutaj były te dwie dwudziestki, tu jest kolejna. E, <laughs> ludzie chodzą, cały czas pytają się. Fajnie. <laughs> Więcej odpowiadam na pytania niż, niż, <laughs> niż chodzę i szukam. <laughs> Ale super jest. Słuchajcie, ja w tym parku w ogóle muszę uważać, bo tu e, monety leżą bardzo gęsto i wyciągnąłem dwadzieścia centów, a obok leżało jeszcze pięć. Więc naprawdę muszę bardzo dobrze uważać, dobrze sprawdzać każdą dziurkę, każdy sygnał, bo naprawdę tych monet może być tutaj bardzo dużo. A teraz z małej dziurki kawałek okularów <clears throat> wyskoczył.
Zbieramy śmieci. Kolejna rozmowa mnie przed chwilą, e, kolejną rozmowę przed chwilą odbyłem. E, no. Także ludzie się cieszą, że sprzątam, <laughs> a pieniądze, monety są tylko wynagrodzeniem za sprzątanie parku z, z pozostałości, które leżą pod ziemią. No i teraz mam dziesięć centów, ale sprawdzę jeszcze dobrze tą dziurkę. Może być jeszcze jakaś inna moneta. Słuchajcie, mam pierwszą monetkę. Dostała ode mnie, dostała ode mnie ze szpadla. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok. pięć centów. Z królową Julianą. No super. I jest kolejne dziesięć centów z roku dwutysięcznego. Pozdrawiamy. Wykopałem dziurę i wyskoczyła dwudziestocentówka. Jeszcze sprawdzimy dziurę. Ale był pojedynczy sygnał, także na pewno nic nie będzie. O! O, zaraz zobaczę, coś może jeszcze pika. Tym dodatkowym sygnałem okazała się taka, o, blaszka z kwadratową dziurą. Okrągła blaszka z kwadratową dziurą. No, stare, już zżarte. No, to do następnego. Słuchajcie, mam tu ładny sygnał sześćdziesiąt dziewięć i to będzie pięćdziesiąt centów. Jest w grudce. Włączamy pimpka. O. I jest pięćdziesiąt eurocentów. No. A z roku, tu jest gdzieś rocznik, dwa tysiące siedemnasty. Świeżutka zguba. Eee, chciałem się pożalić teraz, bo przed chwilą znalazłem Gdzie to jest? W mojej śmieciarce. O, tu. Przed chwilą znalazłem starą baterię od Siemensa. Litowo-jonowa. Napuchnięta strasznie. Niestety była pod ziemią. Przykre. Jakby to się rozlało wszystko, jeszcze się nie rozlało, ale jakby to się rozlało, to by wyrządziło małe skażenie na skrawku, na skrawku trawy. O, co tu jeszcze jest? Jakiś koralik. <laughs> Zabieramy. Dobra, do następnego dołka. A teraz to jest chyba część od dzwonka. Mocno skorodowane. Ok, do następnego. No i jest kolejna pięćdziesięciocentóweczka. Ślicznie. I jeszcze przy tej pięćdziesięciocentóweczce była pięciocentóweczka. Kolejna moneta. No i najprawdopodobniej dwadzieścia centów. O, tu. Ale chyba tak. <laughs> Po prostu puszka. <laughs> Na dwadzieścia centów biło. No trudno. Jedziemy dalej. Teraz wykopałem dołek, a monetka leżała sobie w taki sposób, przykryta trawą. Wykrywacz dziwnie się zachował, bo wyglądało to, jakby było tam ze trzy cztery monety. Eee, robię takie ty, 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 ty. Wszystkie na identyczny sygnał. No, dziwne, ale tak może być. Jest, jest. Mam pierwsze euro, e, euro, euro dzisiaj. Pierwsza jedyneczka z królową Beatrix.
dwa tysiące pierwszy rok. Ale pierwsza jedyneczka. Super. Lecimy dalej. Teraz miałem kombo sygnału. Dużo sygnałów było w jednym miejscu. Kopię. A więc znalazłem dwie zawleczki. Jedną e, kapsel i jedną dwueurówkę. No elegancko. Um, już trochę tych monetek się zebrało. dwa tysiące drugi rok. Super. Szukam dwa tysiące piętnastego, żeby pozdrowić moją córeczkę. Ale i tak ją pozdrawiam teraz. <laughs> A teraz znowu koło tej dwójeczki. W sumie dziesięć minut dalej, dziesięć minut, dziesięć centymetrów dalej zajechane pięć eurocentów wpada. No ale jest kolejna monetka. Na razie mam z tych starszych tylko jedną pięciocentówkę. No, zobaczę. Może coś wyjdzie jeszcze więcej. I ładny sygnał. pięćdziesiąt centów. I kolejny raz. Ja kopię dziurę, a moneta jest dosłownie na wierzchu, na trawie. Jedno euro do sakiewki. I kolejna dziurka i kolejne jedno euro. Ładne. Ta jest z Irlandii chyba, bo to ta ich e, harfa, czy jak to tam się nazywa. Pozdrawiam wszystkich Irlandczyków. I z takiej malutkiej dziureczki, wykopanej nożykiem tylko, wyskakuje dwudziestka. A teraz znalazłem takie serce z żelaza. Jest kolejna pięćdziesięciocentówka. I mam kolejną monetę. Zacząłem kopać, ale ona jest pod samą trawą. Jak kopałem i trawę naruszyłem, to wyskoczyła dziesięciocentóweczka, świeżutka, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i kolejna monetka, dwadzieścia centów. Super.
Teraz miałem dwa ładne sygnały nachodzące się na siebie. Jeden to był kawałek foliki, a drugie to było pięćdziesiąt centów. Super. E, jeszcze dwa sygnały i zbieram się na chatę. Pierwszym sygnałem jest dwadzieścia centów. Trochę poleżało, brudne, ale to może od ziemi, bo to taka nowa, świeża, czarna ziemia jest. A drugim sygnałem, zaraz zobaczymy, co to jest. O, <laughs> pierścioneczek. Ale szajsik na pewno. No ale mam pierwszą biżuterię z tego parku. A miedziany. Miedziany pierścioneczek. <laughs> Ale jest biżuteria. Super. Taka miedziana obrączka. No super. Nie wiem, jeszcze chyba ze dwa <laughs> kopnę, bo idę po prostu na ławeczkę i tam sobie po prostu przykucnę. No, coś muszę robić jeszcze podczas drogi powrotnej. No i słuchajcie, koniec. Czas na podsumowanie. Dwie godziny. Dwie godziny wypad. Fajny. Patrzcie, co znalazłem. dwadzieścia pięć monet. dwadzieścia pięć monet o wartości dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, pięćdziesiąt osiem, dwa, cztery, dziewięć, dziewięć, pięćdziesiąt, dziewięć, sześćdziesiąt, dziewięć, sześćdziesiąt pięć i jedne pięć centów. Stare, e, znaczy stare, no stare pięć centów. E, pierścioneczek malutki, jakąś blaszkę. No. I to by było na tyle. Jak się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się podczas następnych poszukiwań.